Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy. Kiedy dostałem od niej wiadomość, tylko kawa z kolegą, przez chwilę naprawdę chciałem w to uwierzyć. Brzmiało niewinnie, wręcz banalnie. Kawa. Kolega. Dwa słowa, które miały mnie uspokoić i zamknąć temat. Ale coś we mnie drgnęło. Może ton tej wiadomości, zbyt szybki, zbyt wyprany z emocji. A może fakt, że od kilku tygodni podobne niewinne sytuacje zdarzały się coraz częściej. Zawsze coś wypadało. Zawsze ktoś dzwonił. Zawsze byłem przewrażliwiony. Odpisałem pół żartem, pół serio. Zapytaj, czy jego żona też lubi takie kawy. Nacisnąłem wyślij i od razu poczułem ciężar w żołądku. To nie był już żart. To był test. Cisza, która po nim nastała, była głośniejsza niż jakakolwiek odpowiedź. Minuty mijały, telefon leżał na stole ekranem do góry, a ja wpatrywałem się w niego jak w bombę zegarową. W końcu przyszło krótkie, nie przesadzaj. Bez emotki. Bez śmiechu. Bez wyjaśnienia. Zacząłem cofać się myślami. Przypominać sobie drobne zmiany, nowe hasło w telefonie, ekran zawsze odwrócony, nagłe dbanie o wygląd nawet na szybkie wyjście. Zawsze mówiła, że przesadzam, że to normalne, że każdy potrzebuje przestrzeni. A ja, chcąc być rozsądny, tłumaczyłem sobie wszystko logiką. Przecież ufałem jej. Przecież byliśmy małżeństwem. Przecież zdrada to coś, co przydarza się innym, nie nam. Tego dnia jednak coś pękło. Nie miałem dowodów, ale miałem intuicję, a ona krzyczała coraz głośniej. Zamiast spokoju poczułem narastający niepokój, który nie chciał zniknąć. Każda kolejna minuta tej kawy wydawała się zbyt długa. Zacząłem zadawać sobie pytania, których wcześniej unikałem. Kim był ten kolega? Dlaczego nigdy o nim nie słyszałem? I dlaczego zwykła kawa wymagała tylu tajemnic? Wieczorem wróciła uśmiechnięta, jakby nic się nie stało. Opowiadała o pogodzie, o korkach, o tym, że kawa była taka sobie. Ja słuchałem, kiwając głową, ale w środku już wiedziałem, że przekroczyliśmy granicę. Może jeszcze nie fizycznie, ale emocjonalnie na pewno. To był moment, w którym zrozumiałem, że prawda nie przyjdzie sama. Że jeśli chcę ją poznać, będę musiał przestać udawać, że wszystko jest w porządku. Ten jeden S M S, krótki, banalny, stał się początkiem końca mojego spokoju. I początkiem historii, której wtedy jeszcze nie chciałem znać. Po tamtym dniu nie potrafiłem już wrócić do dawnej wersji siebie, tej, która bez pytania wierzyła w każde słowo. Coś się we mnie przestawiło.
Zacząłem zauważać rzeczy, które wcześniej ignorowałem albo tłumaczyłem zmęczeniem, rutyną, stresem. Teraz wszystko układało się w jeden, niepokojąco spójny obraz. Telefon stał się jej przedłużeniem ręki. Zasypiała z nim, budziła się z nim, a gdy tylko wchodziłem do pokoju, ekran gasł w ułamku sekundy. Gdy pytałem, z kim pisze, odpowiadała, z nikim ważnym. To nikim bolało bardziej niż konkretne imię. Zacząłem zadawać pytania, spokojnie, bez oskarżeń. Chciałem jej dać szansę, sobie dać spokój. Ale każde pytanie kończyło się tym samym, zniecierpliwieniem, odwracaniem kota ogonem, a czasem nawet atakiem. Nagle to ja byłem problemem. To ja byłem kontrolujący, zazdrosny, toksyczny. Słyszałem, że niszczę związek swoją nieufnością. Paradoks polegał na tym, że im bardziej próbowałem być rozsądny, tym bardziej czułem, że grunt usuwa mi się spod nóg. Któregoś wieczoru powiedziała, że musi zostać dłużej w pracy. Brzmiało znajomo. Za znajomo. Tym razem jednak coś mnie pchnęło, by sprawdzić. Nie śledzić, nie robić scen, po prostu pojechałem w okolice kawiarni, o której kiedyś wspomniała mimochodem. I wtedy zobaczyłem samochód. Jej samochód. Zaparkowany nie pod biurem, nie pod sklepem, ale dokładnie tam. Siedziałem w aucie kilka minut, które ciągnęły się w nieskończoność. W końcu zobaczyłem ich razem przez szybę. Nachylonych ku sobie. Zbyt blisko jak na kolegę. Zbyt swobodnie jak na niewinną kawę. Nie zrobiłem zdjęcia. Nie wszedłem do środka. W tamtym momencie nie potrzebowałem dowodów w telefonie. Dowód siedział mi w gardle jak kamień. Wracając do domu, czułem mieszankę wstydu i gniewu. Wstydu, że pozwoliłem sobie wierzyć tak długo. Gniewu, że byłem robiony w głupca, a jednocześnie przedstawiany jako winny całej sytuacji. Gdy wróciła, zapytałem wprost. Nie krzyczałem. Nie oskarżałem. Powiedziałem tylko, że wiem. Przez sekundę widziałem w jej oczach panikę, czystą, niekontrolowaną. A potem maska wróciła na miejsce. Zaprzeczanie, minimalizowanie, półprawdy. Nic się nie stało, przesadzasz, to tylko rozmowy. Każde z tych zdań było jak kolejny gwóźdź do trumny naszego małżeństwa. Wtedy zrozumiałem, że zdrada nie zaczyna się w łóżku. Zaczyna się od kłamstw, od tajemnic i od chwili, w której ktoś obcy staje się ważniejszy niż osoba, z którą dzielisz życie. A ja właśnie stałem się tym mniej ważnym.
Po tej rozmowie nic już nie było takie samo. W domu zapanowała cisza, która nie była spokojem, lecz napięciem rozciągniętym do granic możliwości. Przestaliśmy udawać, że wszystko jest w porządku, ale ona nadal udawała, że nic złego się nie wydarzyło. Ja z kolei przestałem udawać, że w to wierzę. Każdy dzień był konfrontacją z prawdą, której nie chciała wypowiedzieć na głos. Każdy poranek zaczynał się od pytania, jak długo jeszcze dam się trzymać tej zawiesinie? W końcu przyszło wyznanie, niedramatyczne, nieszczere do bólu, ale wymuszone. Przyznała, że coś się wymknęło spod kontroli, że potrzebowała poczuć się znowu zauważona, że to nie miało zajść tak daleko. Słuchałem jej jak obcej osoby, która opowiada historię, w której moje życie było tylko tłem. Najbardziej bolało nie to, że pojawił się ktoś inny, ale to, jak łatwo zredukowała lata wspólnych doświadczeń do usprawiedliwień dla własnych wyborów. Zrozumiałem wtedy, że nie walczę już o związek, tylko o resztki własnej godności. O to, by nie zaakceptować roli mężczyzny, który musi się prosić o prawdę i szacunek. Kiedy zapytałem, czy urwała kontakt z tamtym kolegą, odpowiedź przyszła zbyt wolno. Ta pauza powiedziała mi wszystko. To był moment, w którym coś we mnie się uspokoiło. Nie dlatego, że przestało boleć, ale dlatego, że decyzja stała się jasna. Spakowałem swoje rzeczy kilka dni później. Bez krzyków, bez dramatów. Ona płakała, mówiła, że nie tak to miało się skończyć, że potrzebujemy czasu. Ale ja wiedziałem, że czas nie naprawi braku uczciwości. Wychodząc z domu, poczułem ciężar, ale też ulgę. Pierwszą od miesięcy. Zostawiłem za sobą nie tylko ją, ale też wersję siebie, która godziła się na półprawdy. Dziś, patrząc wstecz, wiem, że ten jeden S M S o kawie z kolegą był sygnałem ostrzegawczym, który zignorowałem zbyt długo. Odpowiedź, którą wtedy wysłałem, była próbą ratunku, nie kontroli, nie zazdrości, lecz wołaniem o szczerość. Jej brak przesądził o wszystkim. Zdrada odebrała mi zaufanie, ale nie odebrała mi wartości. To ja wyszedłem z tej historii z podniesioną głową. Ta historia nie jest o przegranej miłości. Jest o tym, że nawet po najboleśniejszym odkryciu można odzyskać siebie. I że czasem największym zwycięstwem jest odejście w momencie, gdy druga strona przestaje być fair.